Towarzysz Kim Dzong Un pozwolil poinformowac teście atomowej torpedy do wywoływania tsunami. Przyzwyczailismy sie do tego, ze informacje z KRLD sa szczatkowe, a tamtejsza dyktatura puszcza w swiat to, co uzna za stosowne. I najczesciej takie informacje sygnowane przez KCNA, Koreanska Centralna Agencja Prasowa, dotycza testów broni jadrowej. Agencja podala, 8 kwietnia, że Narodowy Instytut Naukowo-Badawczy w KRLD przeprowadza test podwodnego systemu broni strategicznej od 4 do 7 kwietnia. Nie sprecyzowano, o jaki to instytut chodzi. Podwodny dron, torpeda, do przeprowadzania ataku jadrowego HL-2 ruszył do celu odleglego o 1000 km 4 kwietnia. Po południu. Dopłynął do miejsca symulowanego ataku 7 kwietnia. Tam została zdetonowana głowica. Agencja nie precyzuje, jak to była głowica. Raczej nie jadrowa, bo byłoby głośno o takim teście. W sumie dron był pod woda przez 71 godzin i 6 minut. Test doskonale dowiódł niezawodności podwodnego systemu uzbrojenia strategicznego i jego zabójczej zdolności rażenia, podkreśla z duma KCNA, określając HL-2 jako perspektywiczny potencjał militarny sił zbrojnych KRLD. W marcu Pjongjang testował system podwodnego przenoszenia ładunków jadrowych HL-1. Oczywiście również zakończony sukcesem. Pokonał pod wodę ponad 600 km w czasie 41 godzin i 27 minut. Nad środkami podwodnego przenoszenia broni Korea Północna pracuje od 2012 roku i przyznaje się do przeprowadzenia ok. 50 testów z takim uzbrojeniem. Doktryna użycia broni jadrowej do wywalania eksplozji na morzu miała wielu zwolenników w latach 50. Jak skuteczny sposób na zniszczenie dużych ugrupowań sił morskich przeciwnikach. Z lotniskowcami na czele. Przez lata pozostawała zahibernowana, a teraz znów zyskuje na popularności. Jak sposób do wywoływania tsunami. Niewiele wiadomo, jakie parametry bojowe ma HL-2. Jakiej mocy ładunek jadrowy może transportować. Więcej wiadomo o Posejdonie 2M39, rosyjskiej torpedzie do wywoływania radioaktywnego tsunami. Ma mieć zasięg do 10 000 km i przenosić co najmniej 2 megatonowy ładunek jadrowy z prędkością do 55 km na godzinę. Oblicza się, że eksplozja takiej głowicy wywołałaby falę o wysokości 100 metrów. Naturalna fala tsunami ma najczęściej od kilku do paru dziesięciu metrów wysokości. Najwyższa odnotowano w 1958 roku w Zatoce Lituya, na Alasce. Doszło tam do trzęsienia ziemi, St.
W skali Richtera, wskutek którego do wody osunęło się 40 milionów m z gruntu. Wywołując falę o wysokości 524 metry. Skierowana była ona jednak do morza, a nie wychodziła z morza.